Witam, z tej strony Wojak09. Dzisiaj nadszedł ten dzień długo oczekiwany, a mianowicie jest z nami Krystian Sobkowiak.
Witam.
Jest to fizjoterapeuta, zresztą bardzo dobry. Mam do niego bardzo duże zaufanie. Prowadzi własną indywidualną działalność pod nazwą Rekreomed. Bardzo polecam zresztą. Nic mi nie zapłacił.
To prawda.
Tak. I dzisiaj porozmawiamy o fizjoterapii w ogólnym tego słowa znaczeniu, a konkretnie będziemy mówić o zastosowaniu fizjoterapii w leczeniu mukowiscydozy. Nie będzie to kolejny odcinek, jak przeprowadzać rehabilitację, ponieważ tego było bardzo dużo, to będą bardziej ogólne ćwiczenia. Więc tak, Panie Krystianie, jak to się zaczęło? Jak wpadł Pan na pomysł z fizjoterapią?
Jak wpadłem na pomysł? No, przede wszystkim zaczęło się to już w szkole średniej, moje zainteresowania tym kierunkiem i po maturze po prostu postanowiłem zrealizować swoje plany. Poszedłem na studia, skończyłem studia, po studiach odbywałem staże, pracowałem w służbie zdrowia. Poszedłem w kierunku różnych szkoleń, kursów, podyplomowych studiów, no i tak to się zaczęło. I tak trwa aż do tej pory.
Tak, czyli to już od dawna ma Pan takie zainteresowania. To nie jest tak, że wpadł Pan na pomysł, że pójdę na takie studia, bo po prostu nie chce mi się robić nic innego, tylko to było z pasji.
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie. To było. Zainteresował mnie mój kolega, z którym zawsze, kiedy się spotykałem, opowiadał mi bardzo dużo ciekawych rzeczy. Opowiadał mi różne ciekawostki, ponieważ mnie to zainteresowało, stwierdziłem, że po prostu pójdę w tym kierunku.
Mhm.
Także
Tak, a kiedy miał Pan pierwszy kontakt z mukowiscydozą?
pierwszy kontakt z mukowiscydozą miałem około 3 lata temu?
I jakie są Pana odczucia?
4? 3-4 lata temu. No jest to niestety bardzo skomplikowana choroba. No niestety jest to bardzo ciężka choroba. Trudno też przewidywalna, specyficzna choroba. No i powiem szczerze, że w momencie, kiedy się spotkałem z tą chorobą, automatycznie dowiedziałem się, że chorych na mukowiscydozę jest naprawdę dużo.
Mhm.
Wcześniej nie miałem jakby pojęcia o ilości, o skali tej choroby, dlatego że o tej chorobie oczywiście uczyłem się na studiach.
Wiedziałem, na czym ona polega. No niemniej jakoś nie miałem sposobności spotykania tych pacjentów. W służbie zdrowia jednak się pracując gdzieś tam na oddziałach ortopedycznych, neurologicznych czy na oddziałach rehabilitacji dziennej, no nie spotykało się tych pacjentów, prawda?
Mhm.
To są pacjenci, którzy przeważnie albo są na oddziałach pulmonologii, ewentualnie po prostu w swoim jakby takim ośrodku specjalistycznym do mukowiscydozy.
Rozumiem. Tutaj jeszcze wspomnę jako ciekawostkę, pan Krystian powiedział, że to jest często spotykana choroba. Ja wspomnę, że to jest najczęstsza choroba bodajże genetyczna rasy białej, więc naprawdę tego jest sporo na świecie. W Polsce jest to tak trochę przytłumione jednak. Wspomnę też, że na świecie wszędzie jest finansowana rehabilitacja. Także w Polsce to jest tak trochę też no ciężko z tym jednak. Tak.
No niestety.
Także wracając do tematu rehabilitacji, jakie by pan ćwiczenia zalecał chorym na mukowiscydozę? Wiadomo, pamiętajmy o tym, że jednak te stany są różne. W zależności od stanu jednak niektórych ćwiczeń nie da rady wykonać.
Zgadza się. Zgadza się. Przede wszystkim jakby punktem wyjściowym jest stan pacjenta. I od tego tak naprawdę trzeba zacząć. I zawsze ćwiczenia należy dostosować do stanu pacjenta, do jego jednostki chorobowej, do jego problemu, do jego stanu, w jakim się znajduje. I teraz tutaj, jeżeli mamy do czynienia z pacjentem, który jest w dosyć ostrym stanie, jest to pacjent, który przebywa może częściej w takiej pozycji fotelowej, no to na pewno tutaj te ćwiczenia muszą być dosyć, dosyć ostrożne, dosyć delikatne. Muszą być też dostosowane do jego możliwości, tak, żeby ten pacjent mógł wykonać te ćwiczenia, prawda?
Mhm. No
Jeżeli jest to pacjent w lepszej formie, jest to pacjent, który w jakiś tam sposób sobie funkcjonuje i całkiem sobie no, dobrze radzi, powiedzmy, no to te ćwiczenia oczywiście mogą być już troszeczkę trudniejsze, mogą być trochę bardziej wysiłkowe, ale też zawsze dostosowane do jego możliwości.
mhm. Pamiętajmy tylko jeszcze, że nawet jak ktoś jest w jakiejś lepszej formie, to też nie może się nagle rzucić na głęboką wodę, prawda? Żeby nie było przetrenowania.
Zawsze jest tak, zawsze jest zasada stopniowania wysiłku fizycznego i to nie tylko się tyczy chorych pacjentów, ale i również zdrowych osób, także którzy podejmują jakąkolwiek nawet aktywność ruchową tak nagle, więc zawsze to stopniowanie musi występować.
Mhm. Dokładnie.
Tak. Pamiętajmy też, że jeśli ktoś leży i naprawdę nie ma siły, no nie ma siły po prostu, to nie myślmy w ten sposób, że jak nie mamy siły, to nic nie róbmy, bo to jest też no, zły kierunek, prawda?
Tak, zdecydowanie się z tym zgadzam, dlatego że no, rehabilitacja czemuś służy, w jakimś celu jest, więc zadaniem jakby fizjoterapii, rehabilitacji jest to, żeby tego pacjenta możliwie w jak największym stopniu usprawnić.
Mhm.
I teraz w jaki sposób to się robi? Poprzez zadawanie mu tego rodzaju ćwiczeń, czy tego rodzaju zadań, które są dla niego wysiłkowe, które musi wykonać z jakimś tam określonym wysiłkiem, ale jest w stanie to wykonać. I teraz pacjent, który na przykład leży, no trudno oczekiwać, żeby on zaczął chodzić, funkcjonować, jeżeli nasze ćwiczenia będą się opierały na przykład tylko w obrębie łóżka, gdzieś tam w pozycjach leżących, mało wysiłkowe, takie, które może mu sprawiają, no nie sprawiają żadnego tam kłopotu, dlatego że jego sprawność nie wzrośnie. Tutaj należy dostosować takie ćwiczenia, tak jak już wspominałem, które sprawią mu wysiłek, ale będzie w stanie je wykonać. No, zawsze trzeba określić sobie cel, prawda? Także rehabilitacja polega na tym, że przede wszystkim zadaje się pacjentowi takie rzeczy, które jest w stanie wykonać, nieraz z naszą pomocą, ale wtedy, tylko wtedy tak naprawdę osiąga się jakiś tam efekt i rezultat.
Mhm. Więc zahaczając właśnie o ten temat, jakie pan by polecał ćwiczenia właśnie takim osobom, które nie mają tyle siły?
Mhm. Przede wszystkim trzeba zacząć od takich bardzo, bardzo podstawowych ćwiczeń, jakie to są ćwiczenia oddechowe. Ćwiczenia oddechowe w przypadku mukowiscydozy są to jakby podstawowe ćwiczenia, które są wpisane, można powiedzieć, w kanon dnia. Pacjent powinien codziennie wykonywać te ćwiczenia oddechowe. W zasadzie, czy jest w stanie ciężkim, czy jest w stanie lepszym, to powinien wykonywać te ćwiczenia oddechowe. To jest jakby taka podstawa, punkt wyjściowy. Jeżeli pacjent jest w ciężkim stanie, w kiepskiej formie, no to tak naprawdę zatrzymujemy się może na tych ćwiczeniach oddechowych, ewentualnie jakby zwiększając może wysiłek poprzez wprowadzenie jakiegoś zwykłego czynnego ruchu, prawda? Czyli jeżeli jest ćwiczenie oddechowe, które zazwyczaj polega na tym, że jest po prostu wdech i wydech, to dołączamy do tego jakiś ruch. Może to być wznos ramion w górę, może to być jakieś ćwiczenie z jakimś przyborem, prawda? Typu jakaś tam laska gimnastyczna, jakaś piłeczka mała, gdzie jest wprowadzany ruch dodatkowo, więc Dostosowujemy do możliwości pacjenta, prawda? Zaczynamy od ćwiczeń oddechowych. Następnie przechodzimy do ćwiczeń czynnych. Ćwiczenia są czynne, to polegają na tym, że pacjent wykonuje jakiś ruch przeciwko sile grawitacji. Tylko i wyłącznie, prawda? Więc często dla pacjentów w takim ciężkim stanie to już jest maksimum. To już jest maksimum i to jest wysiłek fizyczny dla nich dosyć duży. Więc najczęściej tutaj już na tym kończymy. Ale jest to do wykonania. Prawda? Dostosowujemy ilość tych ćwiczeń, dostosowujemy czas odpowiednio, odpowiednie przerwy pomiędzy ćwiczeniami, stosujemy odpowiednią ilość serii, także to wszystko dostosowujemy do możliwości pacjenta, tak żeby on był w stanie to wykonać, ale żeby no, zmęczył się <laughs> w zwyczajny sposób.
Mhm. Pamiętajmy tylko, że jednak do ćwiczeń oddechowych nie zaliczymy tutaj tradycyjnego drenażu, ponieważ to jest jako dodatek, a nie jakby część tego drenażu. No, <laughs> trochę zagmatwałem w tym momencie, ale chodziło mi o to, żeby robić i to, i to, a nie coś zamiast czegoś. W sensie nie róbmy ćwiczeń oddechowych zamiast drenażu, albo drenażu zamiast ćwiczeń oddechowych, tylko starajmy się robić trochę tego, trochę tego, jeśli nie damy rady zrobić no, jakiegoś tam dłuższego czasu, to po prostu krótsze jakieś fragmentu, ale żeby zrobić i to, i to.
Tak, bardzo fajną, przepraszam, że ci przerwę, ale bardzo fajnym sposobem jest właśnie taka większa częstotliwość z małą ilością powtórzeń, czyli wykonajmy na przykład jakieś ćwiczenia w mniejszej ilości, ale częściej.
Mhm.
No? I jeżeli one będą rozłożone w czasie, to bardzo fajne efekty przynosi, niż załóżmy w takim jednym bloku, jednym cyklu, który może trwać w przypadku stanu ostrego, on może trwać nawet i 10 minut, 15, no różnie, w zależności jak to pacjent znosi, prawda?
Mhm. A w takim razie my tu mówimy o ćwiczeniach, a jakieś, zna pan może jakieś dobre książki, czy choćby strony internetowe, które mogłyby jakieś podstawowe te ćwiczenia opisywać?
Książek jest dosyć dużo, powiem szczerze, jest bardzo dużo książek. Są książki typowe dla fizjoterapeutów, dla studentów fizjoterapii, gdzie są zawarte między innymi te ćwiczenia oddechowe. W internecie też jest dosyć dużo tych ćwiczeń oddechowych. Tak naprawdę wpisując w wyszukiwarce Ćwiczenia oddechowe, możemy z łatwością i bez problemu znaleźć propozycje ćwiczeń oddechowych. Praktycznie od takich najbardziej podstawowych, najprostszych, gdzie praktycznie angażujemy tylko sam oddech poprzez jakieś tam ćwiczenia już troszeczkę angażują kończyny górne na przykład, prawda, czy tułów. Więc jest tego akurat teraz dosyć, dosyć dużo.
Czyli to jest ogólnodostępne, tak? Można wpisać w internecie i coś wyskoczy.
Oczywiście, że tak. To jest wiedza jak najbardziej, jak najbardziej. Ćwiczenia oddechowe są bardzo, bardzo popularnymi ćwiczeniami. Są stosowane nie tylko wśród pacjentów, ćwiczenia oddechowe tak naprawdę nie tylko się stosuje wśród pacjentów z mukowiscydozą, stosuje się ogólnie w rehabilitacji.
Mhm.
Wśród innych pacjentów, także no jest to bardzo dostępne.
Tak, to teraz omówiliśmy ćwiczenia dla osób takich, że tak powiem, w gorszej formie. A jeśli byśmy chcieli zrobić coś więcej, jeśli byśmy chcieli zacząć chodzić na siłownię, czy coś w tym stylu, to już bardzo wybiegam, że tak powiem, w przód, ale są tacy rzeczywiście chorzy, którzy po prostu starają się jakoś utrzymać tę swoją kondycję. Jakie wtedy ćwiczenia powinniśmy ćwiczyć, a na jakie partie powinniśmy jednak uważać?
Oj, tutaj jeżeli mamy już do czynienia z pacjentem, który jest w takiej lepszej formie, wtedy możemy sobie już pozwolić na pracę nad mięśniami, które są bezpośrednio odpowiedzialne za wdech i wydech. Jeżeli, oczywiście, jeżeli jest pacjent w stanie ostrym, to jemu też by się to oczywiście przydało jak najbardziej, tylko jakby jego stan nie pozwala na to, żeby bezpośrednio skupić się nad wzmacnianiem tych mięśni, prawda? Natomiast jeżeli już jest pacjent w takiej lepszej formie, wtedy możemy już wprowadzać ćwiczenia wzmacniające poszczególne partie mięśniowe. I teraz musimy przypomnieć sobie, że mięśnie dzielą się na mięśnie oddechowe wdechowe i wydechowe, prawda? Oczywiście wyłączając przeponę, która jakby jest ponad tym wszystkim, jest również mięśniem. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z mięśniami wydechowymi, no to podstawowymi mięśniami wydechowymi to są na przykład mięśnie brzucha. Prawda? Mięśnie brzucha, mięśnie żebrowe wewnętrzne. I teraz mięśnie brzucha proste, skośne, zewnętrzne, wewnętrzne, poprzeczne. Także jest naprawdę nad czym pracować. Mięśniami pomocniczymi są oczywiście też mięśnie grzbietu, prostownik grzbietu, mięsień czworoboczny, lędźwi, to są mięśnie pomocnicze wydechowe. No i oczywiście mięśnie wdechowe, prawda? Mięśnie wdechowe, gdzie tutaj mamy Do czynienia tak naprawdę z mięśniami podstawowymi, no to jest mięśnie żebrowe zewnętrzne, to jest oczywiście przepona, która w momencie kiedy my nabieramy powietrza, to ona wykonuje ruch, opuszcza się tak, żeby zwiększyć pojemność klatki piersiowej, to są mięśnie szyi, no i mięśnie grzbietu oczywiście też. Najszerszy grzbietu to są mięśnie tam zębate jeszcze, także jest naprawdę dosyć dużo tych mięśni, które jakby biorą udział w wdechu, we wdechu i w wydechu. Oczywiście jeszcze nie wspomniałem o mięśniach piersiowych, gdzie też są, które są mięśniami wydechowymi. Więc tak naprawdę tutaj praca w przypadku takich pacjentów w lepszej formie no powinna się skupiać już nie tylko na ćwiczeniach oddechowych, ale i na ćwiczeniach wzmacniających mięśnie, które są odpowiedzialne za wdech lub wydech. Oczywiście w im lepszej formie są te mięśnie, tym automatycznie temu pacjentowi jest łatwiej funkcjonować. Łatwiej mu jest nabierać powietrza, wypuszczać. Oczywiście musimy pamiętać, że pacjenci z mukowiscydozą mają tendencję do pleców okrągłych, do przykurczu na mięśni piersiowych, prawda? Z racji ciągłego kaszlu, te mięśnie międzyżebrowe również są przykurczone, mięśnie piersiowe są przykurczone, mięśnie brzucha też często są przykurczone i mamy taką pozycję, prawda, zgarbioną. Często towarzyszą temu też właśnie plecy okrągłe jako wada postawy z racji ciągłego kaszlu. Więc tutaj bardzo, bardzo ważne jest, żeby przede wszystkim rozciągnąć mięśnie piersiowe, prawda? Żeby mięśnie piersiowe były rozciągnięte, żeby te ramiona miały swobodę, mogły troszeczkę być w ułożeniu takim do tyłu. Mięśnie brzucha oczywiście również. No i na tym na pewno należy się skupić. Natomiast pozostałe mięśnie warto byłoby, szczególnie mięśnie grzbietu, mięśnie pleców, no i mięśnie brzucha warto byłoby wzmocnić. Oczywiście wspominałeś o siłowni, prawda? Siłownia, no jest to już dla takich pacjentów chyba w wybitnie dobrym stanie. To są, dlaczego? Dlatego, że mięśnie są bardzo tlenożerne, tak bym powiedział. One potrzebują bardzo dużej ilości tlenu. Wiadomo, że siłownia angażuje bardzo mocno te mięśnie. Ćwiczymy, oczywiście możemy ćwiczyć z różnego rodzaju obciążeń.
Ale zazwyczaj każdy, kto idzie na siłownię, no to nie idzie na siłownię po to, żeby sobie wziąć najlżejsze hantle czy najmniejszy ciężar i tam nimi sobie ćwiczyć. Zazwyczaj idzie się po to, żeby pokonać jakiś tam trochę większy opór, więc oczywiście tego tlenu jest nam potrzeba dużo więcej. Później ten mięsień, jeżeli się wzmacnia, te włókna mięśniowe się powiększają, one potrzebują oczywiście też jeszcze więcej tlenu. Także tutaj to musi być pacjent już w takiej naprawdę dobrej formie, żeby podołał po prostu tej siłowni i dał radę.
Mhm. Dobrze, czyli lepiej się na razie nie wybierać na siłownię, jeśli ktoś jest w średnim stanie. Oczywiście ja tutaj tak, no, powiedziałem o tej siłowni, ale no, mało jest chorych, którzy rzeczywiście na tą siłownię chodzą. Ja osobiście znam chyba dwójkę tylko. Tak.
Jest jeszcze jeden rodzaj ćwiczeń, są to ćwiczenia wydolnościowe i na przykład do takich ćwiczeń możemy zaliczyć chociażby jazdę na rowerze, bieżnie, orbitrek.
Mhm.
No, to są ćwiczenia, które są też przeznaczone dla pacjentów takich troszeczkę w lepszej formie. I też, ale też bardzo fajnie poprawiają wydolność krążeniowo-oddechową, także bardzo polecam takim pacjentom. Oczywiście też jest zasada stopniowania wysiłku fizycznego. No i tutaj należałoby też dostosować jakby tempo i czas tych ćwiczeń do możliwości pacjenta, tak żeby ten pacjent mógł troszeczkę przez dłuższy czas wykonywać to ćwiczenie, czy to jazdę na rowerze, czy orbitrek. Czyli mały opór, małe obciążenie, ale dłuższy czas. I tempo oczywiście też dostosowane. No oczywiście wszystko do jego możliwości.
No dobrze, wiemy już, jakie ćwiczenia możemy sami wykonywać. A skąd możemy zasięgnąć jakiejś fachowej porady odnośnie tych ćwiczeń?
No na pewno powinniśmy się udać na konsultację do fizjoterapeuty, ponieważ fizjoterapeuta posiada tą fachową wiedzę, także on tutaj mógłby pokierować dalej tym pacjentem. Myślę, że mógłby dobrać odpowiedni zestaw ćwiczeń do jego stanu. Także polecam jednak konsultację u fizjoterapeuty najpierw.
Mhm. Mi się wydaje, że to jest też fajne rozwiązanie, kiedy ta konsultacja nie jest jednorazowa, kiedy my jednak do tego fizjoterapeuty chodzimy i ciągle jakieś nowe ćwiczenia.
Tak, po prostu na taką kontrolę, prawda?
Tak, tak. Jak do naszych lekarzy normalnych, że tak powiem.
No dobrze. Wiemy oczywiście, że temat jest bardzo obszerny. Jednak my chcieliśmy tutaj po prostu poruszyć jakieś tam podstawowe kwestie.
To prawda.
Resztę, tak jak mówił pan Krystian, możemy poczytać na stronach, bądź rzeczywiście pójść na taką konsultację fizjoterapeutyczną ze specjalistą, co uważam jest o wiele lepszym rozwiązaniem, bo jednak jest to fachowa pomoc.
Na pewno jest bardzo pomocne.
Tak. Sądzę, że na tym możemy skończyć. Ze mną był pan Krystian Sobkowiak i mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie kolejny odcinek naszej serii, więc zapraszam do oglądania.
Miło mi.
Na razie i cześć.
Do zobaczenia. Cześć.